Witajcie kochani, zrobimy sobie dzisiaj inne czytanie, wybierz grupę. Zajrzymy w przyszłość yy, najbliższą. Dla tych, to jest czytanie dla tych, którzy nie utożsamiają się z żadnym znakiem zodiaku i polegają na swojej intuicji. Czyli wybieramy grupę, tak, która najbardziej nas przyciąga. Jest grupa fioletowa, taka talia, taka talia, nie pamiętam jej nazwy, a Enchantress Tarot, Zombie Tarot oraz um, Ciekawe Istoty Tarot, tak? No dobrze, zaczynamy od grupy pierwszej. Zapraszam. Grupa pierwsza. Co dla Was? Co dla Was ma tarot na najbliższe, powiedzmy, trzydzieści dni, tak? Najbliższa przyszłość. Wyciągniemy sobie kartę wyroczni najpierw. Bardzo na różowo macie. No dobrze, trzy karty. Głębia, bogactwo oraz uziemienie. No bardzo ciekawe. Coś głębokiego, znaczącego może się wydarzyć. Może przyjść bogactwo do Was i, i to sprawi, że będziecie się czuli stabilnie. Tak może być. No nic, popatrzymy na te karty, jak już rozłożymy tarota. Jakie tutaj są jeszcze liczby? Ja nie widzę bez okularów. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i trzydzieści dziewięć. To mogą być liczby, które mogą mieć znaczenie. Albo cztery, pięć, dwanaście lub trzy. No dobrze, zobaczymy, co tarot na to. Co tarot dla Was ma? Tarot dla grupy pierwszej. Co karty mają? Najbliższa przyszłość. Król buław, cesarz, uuu. I rycerz buław. No. Może ktoś taki wkracza w wasze życie. No tutaj jest to, yy, tak, bogactwo. Jest cesarz. Być może ktoś wychodzi do was z ofertą jakąś, która, wiecie, wszystko fajnie się rozwinie.
To może być wasza energia tutaj tego króla buław, jako osoby kreatywnej. Może rysuje się jakaś fajna współpraca, która przyniesie naprawdę świetne zyski. No nic, zobaczmy. Dlaczego mamy króla buław, paź kielichów i umiarkowanie. Znowu piątka, jakieś zmiany się tutaj szykują. No i spójrzcie, paź kielichów. To jest jakiś nowy pomysł, więc może to właśnie ten król buław, czyli wy kreujecie coś, coś nowego, fajnego się dla was zaczyna. I tu spójrzcie na to jezioro, no to jest głębia, tak? To jest coś bardzo ważnego. Może, może planowaliście to już od jakiegoś czasu i teraz nagle zaczyna się dziać. No proszę, jest dużo, dużo pracy, jest ósemka pentakli. No ale tutaj się wydaje, patrząc na te karty, że dla was praca nie jest problemem, tak? Jeżeli chcecie osiągnąć cel i przynosi to fajne zyski, to, to nie macie w ogóle problemu. Jesteście osobą pracowitą. Diabeł i pustelnik. Jest jakieś rozdwojenie w was tutaj. Z jednej strony coś was może kusić. Może być też tak, że wy macie jakąś pracę, świetnie się w niej czujecie, tak? Jesteście ym, na jakimś stanowisku kierowniczym i no i dzień po dniu idzie, tak? W tej ósemce pentakli i nagle przychodzi do was ktoś, kto chce z wami współpracować. Tak się może zdarzyć wkrótce. No i będzie kusiła ta y, propozycja. Będzie was kusiło, żeby rzeczywiście w to wejść. Ale potrzebujecie, tutaj jest ten hermit, czyli tak jakby wycofujecie się i być może będziecie potrzebowali czasu na zastanowienie się, bo jest gdzieś tam ta oferta, która, do której was ciągnie bardzo. No, jest sąd ostateczny, ważycie za i przeciw. To jest taki, wiecie co, taki e, sąd ostateczny to trochę jakby taki, mm, jak to się tłumaczy na polski? Taki wake-up call, tak? Czyli takie przebudzenie, moment przebudzenia. To jakby jesteście wzywa- wzywani do tego, żeby otworzyć oczy i żeby coś zobaczyć. No właśnie, może trzeba wyjść z tej swojej rutyny, bo coś nowego tutaj się fajnego pojawia. Jest paź pentakli. Naprawdę, to może chodzić o jakąś fajną, fajną inwestycję. Coś, wiecie, inwestycję swojego czasu, swoich może oszczędności. Cesarzowa.
Wieża i dziewiątka buław. No, coś się zacznie dziać. Coś dużego do Was idzie. Coś się zmieni. Wchodzicie w tę energię cesarzowej. No i wtedy nastąpi wieża. Wieża, wiecie, może być dla kogoś innego w waszym otoczeniu. Może tam, gdzie teraz jesteście. Nikt się nie spodziewa tego, tak? Chociaż mieliście jakieś marzenie gdzieś tam z tyłu głowy, to nikt się tego nie spodziewa, nie mówiliście o tym, tak? Może już nawet zapomnieliście. No tu się pojawia okazja i wy to wchodzicie. Ym, no i dla kogoś to może być wieża. Rycerz buław, koło fortuny. O rany, o rany, jakie karty. Wiecie co, jeżeli chodzi tutaj o, w zasadzie o każdą sytuację, no to decydujecie się w to wejść i jest pięknie. Jest pięknie. I jest rzeczywiście to uziemienie, tak? Jest, to znaczy jest to ta stabilizacja, jest Król Pentakli, jest, spójrzcie, Rycerz buław, koło fortuny, as buław. Coś nowego i jeszcze to do was po prostu tak przychodzi. Tak przychodzi, tak jakby ktoś zakręcił kołem i to do was przychodzi. Coś do was wraca fajnego. Jeżeli wcześniej było ciężko, była ta rutyna taka, tak? Ta ósemka pentakli, ciężka praca, ciężka praca, ale może nie było w tym serca, nie było w tym zadowolenia, to teraz tak jakby przez to, że wy decydujecie się wyjść z tego, no to koło fortuny jeszcze wam pomaga, tak? Obraca wszystkie okoliczności na waszą korzyść. No pięknie. To może dotyczyć też związków, tak? Jest jakaś stała sytuacja, w której jesteście. Przychodzi może jakiś baran z ofertą i wy decydujecie się wyjść ze swojej samotni, ze swojego, tej sytuacji, w której teraz jesteście. Piękne karty. Jak to się wszystko zakończy? Ósemka mieczy, szóstka kielichów i dziewiątka mieczy. Być może to jest osoba, którą już znacie wcześniej, znaliście wcześniej. Tak może być. I będzie taki moment, kiedy będziecie patrzeć wstecz. Być może coś już z tą osobą was wcześniej łączyło. I, no i są takie zmartwienia, tak? To jest dziewiątka mieczy, jest ósemka mieczy też. Tylko wydaje się, przez to, że jest ta ósemka mieczy, że te zmartwienia wy sobie sami na siebie nakładacie. Tak jakby, wiecie, za dużo hałasu o nic, tak? Dużo hałasu o nic. I bo tak naprawdę to już jest inna osoba teraz. W sensie niby ta sama, ale tyle lat minęło, są jakieś doświadczenia i ta osoba się zmieniła. Więc no, Nie dokładajcie sobie jeszcze bardziej na ramiona, nie narzucajcie sobie <clears throat> czegoś, co nie, nie trzeba, tak? Jeszcze zobaczymy karty wyroczni, co jest jako rada tutaj. Piękne karty, fajne macie karty, cokolwiek tutaj. Czy to dotyczy związku, czy dotyczy finansów? Ja to biorę, tak. O, pozamiataj. Pozamiataj, posprzątaj. dwadzieścia jeden albo trzy dla kogoś. Yy, wiecie, no może chodzi o to, żeby coś zamknąć, jakiś rozdział zamknąć, coś pozamiatać, wynieść śmieci, tak? Żeby móc wejść w coś nowego, żeby móc zacząć coś nowego. Na czysto. Jaki jest talizman wasz? Zmiana. Piękny kameleon. Zmiana to jest wasza siła. To jest coś, wy będziecie, jeżeli wejdziecie w tę zmianę, będziecie pod ochroną. Piękne karty. Dziękuję i zapraszam grupę drugą. Witam serdecznie grupę drugą. Zobaczymy, co karty dla Was mają na najbliższą przyszłość. Powiedzmy tak do trzydziestu dni, chociaż wiemy, że w tarocie czas jest płynny. Co dla grupy drugiej? Bardzo lubię tę kartę, bo jest, bo jest prosta, ale jest urocza jednocześnie. To jest prezent, dostałam ją. Dobrze, najpierw karty wyroczni. Niech nam nakreślą sytuację. Co dla grupy drugiej? Najbliższa przyszłość. Najpierw, wiecie, muszę to przeczytać, bo ja nie widzę bez okularów już. Dwójka. Przygoda. I to jest karta południa. Wschód, początki i trójka, ale się tutaj obok siebie dały. I uziemienie, czyli stabilizacja. Yy, grawitacja tutaj jest, tak? No dobrze, zobaczmy. Jest dziesiątka buław, trójka buław oraz król buław. Dużo ognia, dużo energii, no ale zaczynacie od obciążenia. Coś za dużo dźwigacie na swoich plecach. I, no i marzy wam się zmiana tej sytuacji, tak? Zaczynam działać. No i są początki.
No pięknie to się tutaj wszystko... Spójrzcie, jak te karty się łączą. Jest przygoda, tak? Która jest tutaj obciążeniem, albo chcecie wyjść, zacząć coś nowego. Jest trójka buław, która jest e, działaniem, wprowadzaniem planów w życie i są początki. I król buław, który już jest ustabilizowany i mamy tutaj tę grawitację, stabilizację. Taka jest wasza historia, dopowiedzmy sobie. Oj. Karty mi spadły. No dobrze. Dlaczego mamy dziesiątkę buław? Piątka pentakli, król kielichów i czwórka pentakli. Ja, co ja tutaj widzę? Ja widzę, że ktoś jest w związku, w którym e, tylko daje i nie dostaje z powrotem nic. Nie ma tutaj równowagi. Spójrzcie na to. Jest piątka pentakli, jest, jest kryzys, jest takie dołowanie. Jest król kielichów, który jeszcze tutaj na tej karcie wygląda jak taki, ale pokażę. Taki, który nic nie robi w tym związku, <laughs> prawda? I, i wszystko jest na waszych barkach. To wy dźwigacie ten związek. I jeszcze do tego, ponieważ to jest ym, wam znane, tak? Bo już jesteście jakiś czas w tym związku. Jest czwórka pentakli, czyli wy się tego trzymacie cały czas. To może być związek przyjacielski, to może być cokolwiek, tak? Przecież mamy relacje z różnymi ludźmi. I, i płeć też sobie zamieniajcie. No i zobaczmy. No tak, to może być małżeństwo akurat. Tutaj jest czwórka buław. I być może ta osoba, z którą jesteście, to jest znak wodny tutaj. Być może wy chcecie bardziej stabilizacji. Tutaj jest król, ym, e, rycerz pentakli. Ona jest bardziej, ja nie wiem, no są w tym uczucia, ale uczuciami się nie nakarmimy. To jest taka energia tutaj. I wy, no bo tutaj brakuje pieniędzy też. Ale wy z jakichś powodów się tego trzymacie. Może dlatego, że jesteście lojalni, tak? Po prostu podjęliście się zadania, powiedzmy, wejścia w ten związek, jakiegoś układu. I bo to może też dotyczyć finansów, tak? No i nie wyjdziecie z tego, myślicie, że najpierw spróbuję naprawić, a ewentualnie jak to nie zadziała, to wyjdę. No ale może być też tak, że wasza sytuacja jest w miarę stabilna, ale to jest bardzo mało, tak? To jest bardzo mało i wy nie jesteście zadowoleni z tego. No dobrze, wyruszacie po coś. Zaczynacie coś nowego. Jest umiarkowanie, królowa kielichów i dziewiątka mieczy, czyli są zmartwienia o to, tak? Bo jest nowy początek, no to wiadomo, że będą zmartwienia.
Yy, że no będziemy się martwić, przepraszam za mój nos, ale mam zatkany znowu. Yy, Będziemy się martwić właśnie, jak to dalej pójdzie, tak? No ale z tą cierpliwością, z tym umiarkowaniem yy, kroczysz do przodu. Idziesz do przodu i, i masz dużo serca do tego nowego, co robisz. Chociaż są zmartwienia, to ty jesteś w energii Królowej Kielichów. Czyli wierzysz. Wierzysz, że to... No. Tutaj yy, tak jakby idziesz nową swoją drogą, otworzyły ci się te drzwi do czegoś nowego, ale cały czas patrzysz za nie. Cały czas oglądasz się za siebie i wspominasz jakieś miłe chwile, które się ym, wydarzyły, tak? Może w tym związku, w tej pracy, czy od, cokolwiek, od czego odszedłeś. No tylko z drugiej strony pamiętasz, że, że, była ta, że były te zmartwienia. Pamiętasz, że oni cię zranili, ci ludzie tutaj, czy człowiek, który tutaj był. Więc tak jakby musisz sobie to wszystko cały czas ważyć i przypominać. No dobrze, dlaczego mamy króla buław? Oła, oła, o wow, <laughs> jakie karty. No, idziecie dalej, jeżeli pójdziecie dalej tą ścieżką i nie, nie spojrzycie do tyłu, nie cofniecie się, to jest, no to jest pięknie, po prostu jest spełnienie marzeń. Jesteście w energii króla buław, czyli osoby kreatywnej, ale takiej, takiej, to jest bardzo dojrzała energia, tak? On już, to już jest król doświadczony, taki, który wie, co robi, jak to zrobić, żeby to zadziałało. I jest y, dwójka buław, tak jak tutaj w tej trójce, no to jest to planowanie, tak? To jest ta nowa droga, As Pentakli, przepiękna karta i gwiazda koło tego asa. Spełnienie marzeń. To jest spełnienie marzeń, to jest stabilizacja, to jest coś nowego. Czyli zaczęliście z dziesiątką buław, a kończycie w gwieździe. No czy to nie jest piękne? Zobaczmy jeszcze trzy osta... U, ojejku, jakie to mogą być duże zmiany, wiecie? Bo macie tutaj ym, wielkie arkana. Gwiazda, cesarz, y, umiarkowanie, kapłan. Wiecie, od czego wy odeszliście? Tutaj się pokazuje. Odeszliście od jakichś zasad, odeszliście od jakiejś władzy, od kogoś, kto chciał mieć nad wami kontrolę. Cesarz i kapłan. I, i wy jesteście w szóstce mieczy, wy od tego odeszliście, tak?
To połączenie to jest takie, wiecie, ktoś tak jakby wam wjeżdżał na ym, poczucie winy cały czas. Bo kapłan to są jakieś zasady, jakieś tradycje. Czyli cesarz wam każe tkwa, tkwić w jakiejś sytuacji, bo tak powinniście, bo tak musicie, bo to jest, wiecie, co ludzie powiedzą. I oni tutaj z kapłanem ma, mają taki fajny właśnie duet, tak? Poniżania innych. No dobrze, zobaczmy sobie, co jeszcze, jaka jest rada od kart wyroczni i talizman też zobaczymy dla Was. Regeneracja. Odżywacie. Jest czterdzieści sześć, jeżeli to jest dla Was ważne, i albo dziesięć. dziesięć to jest koniec cyklu. Coś kończycie i regenerujecie się. Talizman. Przywództwo. Wy teraz, osoby być może takiej poniżanej, wchodzicie w, pozy- w pozycję lidera. I też jesteście przywódcą własnego życia, tak? Nie ma już żadnego kapłana, nie ma już żadnego cesarza. Zrzuca, zrzucacie też, bo ten kapłan to mogliście być też wy, tak? Narzucaliście sobie sami ograniczenia. Nie, tego nie mogę, nie powinienem i tak dalej. Teraz jest koniec tego. Jest nowe życie. Dziękuję i zapraszam grupę trzecią. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Witam wszystkich, którzy wybrali grupę trzecią. Zobaczymy, co dla Was mają karty, co w najbliższej przyszłości, co do Was idzie. Najpierw tak, karty wyroczni jako wskazówka, co nam pokażą. Siła, cisza oraz przebudzenie. No proszę. Siła, cisza i przebudzenie dla Was. Co to może oznaczać? Spytamy tarota. Cesarz, wieża i słońce. Wow. Jakaś zmiana. Coś wielkiego do Was idzie.
Ale spójrzcie, piątka to też jest zmiana, tak? Przebudzenie jest cztery cztery, jeżeli widzicie. To jest siła, to jest jakiś znak od aniołów. I tu jest cztery, czterdzieści sześć albo dziesięć, jakieś zakończenie. No dobrze, zobaczmy, o co tu chodzi. Dlaczego jest cesarz? Kłótnie. Hmm. Być może no, był jakiś cesarz w waszym życiu. Ktoś, kto próbował kontrolować wasze życie. I to była taka bardzo niedojrzała miłość, wyczuliście, tak? Albo nowa miłość się pojawiła w waszym życiu, bo widzicie, z tym cesarzem tu jest zranienie, są kłótnie, jest piątka buław, jest trójka mieczy. No jest jakaś yy, masakra, <laughs> powiem wam. To jest jakaś toksyczna osoba po prostu. I wy albo y, zaczęliście myśleć o tym, żeby, y, żeby poszukać czegoś nowego, żeby wydostać się z tego, z tej toksyczności, albo pojawił się ktoś, jakiś rycerz kielichów, ktoś z trygonu wody, rak, skorpion lub ryby. Cesarz to baran. To jest karta barana. No dobrze, ojej, jest świat i jest król pentakli. Jest zdecydowanie jakieś zakończenie. Kończycie coś tutaj. Z powodu tych wszystkich kłótni, tego wszystkiego, co się działo, tej całej toksyczności. Bo wy chcecie stabilizacji, chcecie stabilnego życia, najbardziej chyba stabilizacji emocjonalnej. Nie chcecie jakichś gierek tego cesarza, tego, że nie wiem, manipuluje wami, gra w jakieś, nie wiem, psychozabawy po prostu, tak? Coś takiego toksycznego bardzo. I, i przychodzi wieża, po której następuje cisza. I spójrzcie jeszcze w tej sytuacji tutaj, oj, tu za dużo kart się odkryło. Macie siłę. To jest wasza moc, tak? Macie siłę to wszystko przejść. Może to trwa już długo i przeszliście już wszystkie etapy radzenia sobie z tym, tak? Najpierw był płacz, później był gniew, teraz jesteście obojętni, po prostu kończycie to i odchodzicie.
Jest mag. Boże, ile macie wielkich... A, ojejku, jest śmierć. Naprawdę ogromna zmiana zachodzi w waszym życiu. Coś wielkiego się tutaj dzieje. I to jest taka zmiana, która zostaje na dłużej. To nie jest takie na chwilkę coś się zmienia i zaraz wraca z powrotem. Nie, nie. To jest decyzja, to jest odcinanie yy, przeszłości. Odcinacie to. I wy teraz kreujecie swoją rzeczywistość. Wy jesteście w energii maga tutaj. Jest transformacja, śmierć, tak? Karta śmierci. Po tej wieży zmienia się absolutnie wszystko. I sprawiedliwość. No, no nie mogę, po prostu nie mogę. To jest coś naprawdę wielkiego. Może ciągniecie tę osobę do sądu, tak? Tak może być. Może sprawiedliwość przychodzi do was. Może nareszcie w jakiś sposób coś się dzieje. Karty tego nie pokazują, gdzieś z tyłu, że wy, te, ta sprawiedliwość do was wraca. Cokolwiek ta osoba, jaką krzywdę wam wyrządziła, to teraz wy jesteście w pozycji tego cesarza. Wy dostajecie swoją sprawiedliwość. Jest słońce, jest przebudzenie, ósemka kielichów, paź kielichów i dziesiątka kielichów. Odchodzicie od tego, to jest koniec, tak? To jest koniec. Coś się kończy, jest nowa miłość, nawet miłość do siebie, tak? Kocham siebie znowu. Może ta osoba wam wmawiała, że nie jesteście nic warci. To było coś bardzo, bardzo toksycznego i bardzo wielkie zmiany tutaj się dzieją. Ale na koniec jest dziesiątka kielichów. Jest spełnienie, jest nareszcie szczęście. Jest... Ach, pięknie. Cieszę się tak ogromnie, że ta dziesiątka kielichów tu wypadła, bo się zezłościłam na tego cesarza, <laughs> powiem wam. Jest szóstka monet, coś do was wraca, jest równowaga, kochankowie i, i głupiec. No nie mogę, po prostu, co za czytanie. Chyba wszystkie wielkie arkana tutaj wyszły wam. Jest, jest nowa miłość, wiecie? Jest nowa miłość, w której będzie równowaga. I wy w to wchodzicie. Jest głupiec. Tak, wejdę w to. Czemu nie? Raz kozi śmierć, tak? Taka jest energia tutaj. Jezu, przepięknie. Przepraszam. <laughs> A się nakręciłam. Dobrze, jaką mamy? Ym, karta wyroczni dla was. Jeszcze talizman.
Wasza wyspa skarbów. Wasza wyspa skarbów. Jest zakończenie, jest dziewiątka znowu. Zakończenie jakiegoś cyklu w życiu. Może to trwało dziewięć lat, tak? Teraz jesteśmy w nowym roku numerologicznym i przychodzi ten czas, kiedy koło fortuny się odwraca, tak? I przychodzi do nas szczęście. To, co było wcześniej obciążeniem, było ciężkie, po prostu mm, szło jak, nie wiem, pchanie wózka po piachu. To teraz nagle wychodzimy na asfalt i wszystko idzie gładko. Cokolwiek sobie zażyczymy, to, no to mamy to. Gdzie tu jest? O tak. Co jest waszym talizmanem? Kreatywność. No proszę. Coś w was się odradza znowu. Ktoś was próbował zgnieść, ale się nie udało. I rodzi się, rodzi się nowa osoba. Zupełnie nowa, piękna, szczęśliwa osoba, która wierzy w siebie i która jest kochana. Przepiękne karty. Dziękuję Wam serdecznie, grupo trzecia. Mam nadzieję, że podobało Wam się to czytanie, bo mi się bardzo podobało. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Pa, pa.